Dzień dobry, dzień dobry.
Hejka, hejka, witamy was bardzo serdecznie po mojemu będzie.
Jestem Mart... Krzysiu.
A jak Krzyś? <laughs> Tyle razy żeś to słuchał, że mój mąż już się porąbał z tożsamością.
Ja już nie wiem, co ja mam mówić, ja już nie...
No to to jest Marta, ja jestem Krzyś i witamy was na Enjoyment Family. Martuś! <laughs> Moja Martuś!
Co tam?
No każdy tak rąbać! My już stanowimy, kochani, jedność! Jedność!
Pracowaliśmy. Dobrze, więc tak. Plan jest taki, że zjemy sobie pierogi, a później idziemy zakładać lampę do Mikołaja.
I klamki, które znajdziemy, bo zamówiłam klamki, o których wam mówiłam tyle czasu.
Bo...
W końcu udało się, przyszły. Przepraszam, że wyglądam jak wyglądam, ale jest ciepło i naprawdę nie chce mi się malować. Sama nie jestem z tego dumna, ale nic nie zrobię niestety.
Ja nie przepraszam, nigdy nie wyglądałem lepiej.
W sensie, że teraz wyglądasz tak dobrze?
A no? Ała.
Oła.
Gdzie mi tym bebzonem?
O, zostaw Bebzon. Patrzcie, jak mam Bebzon. Poszurałeś? Bebzonem? Uuu. Krzyś robi dwa rodzaje pierogów, sobie ruskie, a mi z nieruskie. Borówkami. Ale nie jestem z nich jakoś dumna, ale to zosta- takie zostały nam akurat, wolę z mięsem. Mamy ultra dobre ciastka, ponieważ szwagierka przywiozła ostatnio ciastka. Wyżarłam już te, które mi najbardziej smakują, ale po prostu mam taką fazę na ciastka z dżemem, że już wpierdzieliłam pół paczki, ale w przeciągu całego dnia, nie na raz. Chyba pojedziemy jeszcze raz. Ale ja się zapytam?
Właśnie się zdziwiłem, ja myślałem, że sobie weźmiesz od razu dwie paczki. Czemu sobie nie wziąłeś dwóch paczek od razu?
Nie wiem.
Ja, ja byłem przekonany, bo widziałem, że Martusia wychodzi, dwie paczki w ręce, ona tylko sprawdza, gdzie jest więcej.
No tych to lubię, ale nigdzie nie było więcej.
Bo uciąłem się w palca. Tak strasznie się uciąłem w palca. Tak mocno się uciąłem w palca.
No, no widziałam. trzydzieści stopni na polu, a ja robię herbatę.
Moja żona stała się trochę bardziej poważna, odkąd będzie mamą.
Ała. Jaka poważna! Chcesz pociągnąć z Bebzona?
No, to jest nowy Marty, wiesz, chwyt, wiecie? Wcześniej <laughs> miała... Jaki miała chwyt? Wszyscy pamiętają? Jeśli ktoś nie pamięta, to Martusia pokaże, jaki miała wcześniej chwyt.
Jaki?
To był jej, jej poprzedni, tak? A teraz ma nowy, bo ma czym? Zobaczcie.
<laughs>
Ogólnie trzeba uważać,
Zawsze trzeba uważać na mnie.
bo można się zdziwić. Udało nam się w ogóle, co wam powiem najważniejszego.
Ale ja jestem kochana.
Cały czas nam się ekran trzepał w tej kamerze. Trzepał nam się, trzepał się. Okazało, że jedną opcję przestawiłem, bo coś tam kombinowałem.
Nie no, nie trzepał się jak kupiliśmy, a potem żeśmy zaczęli je używać i zaczął się trzepać.
Tak, i teraz znowu się nie trzepie, znowu jest płynnie, bo już mnie to tak denerwowało, jak, jak łączyłem filmy i Marta też łączyła filmy i wszystkim się trzepało, wszystko jeszcze wyście pisali, że się trzepie. Jakbyśmy sami nie wiedzieli, że się trzepie, jak się trzepie. No nie?
No.
No, ale już się nie trzepie. Naprawiliśmy i teraz jest super. Jak tam, kochanie?
Wow. Jak jutro? Do jutra się skończą.
Jeszcze są.
Nie.
Kochanie, nie możesz zjeść dwóch paczek ciastek jednego dnia.
Dlaczego? O.
Nie mam argumentów.
<laughs> Nie no, nie jem tyle. Ale to nie jest, że ja je zjem jednego dnia. Tylko ja mam panikę, gdy nie mam zapasów.
O to chodzi.
Potem będę chudła.
Potem wszyscy będziemy chudnąć.
Potem będzie metamorfoza z Martą.
Później wszyscy będziecie z nami chudnąć. Będziemy razem ćwiczyć, razem chudnąć.
Tak.
Będziecie nas motywować, żebyśmy ćwiczyli.
Już mnie motywują. Ostatnio widziałam komentarz, ty taka gruba jesteś czy w ciąży?
Ktoś tak napisał.
Jakaś pinda.
No pinda!
<laughs> Bezczelna jeszcze dodatkowo.
Bardzo.
No.
Ludzie to, lu, lu, ludzie to są.
Pierogi się zrobimy. Słuchajcie, mój mąż stwierdził, że pierogi są blisko terminu i wrzucił wszystkie do wody. Ja zjem połowę tego, żeby nie było, że taka jestem ten. Połowę i połowę zostawię. Ale ja go też nagram.
Kochanie, ja też połowę zostawię.
No, tak to jest, no. Potem psiusze są szczęśliwe. Taki nowy dynks testujemy.
Fajne.
Samo się, ale będzie na głównym kanale, więc jak już będzie, to wam wrzucę tu link. A teraz życzę nam smacznego, wam też, jeżeli ktoś je, bo wiem, że często jecie podczas oglądania. Widzimy się, jak zjemy i już będziemy montować lampę. Dobra, Psiusze Lindy dostaną borówki. Misiu, poszukasz tych klamek?
No.
Kto się tam cieszy? <laughs> Tutaj.
Tempo dzisiejszych kroków.
Dotarliśmy do pokoju Bobo i zakładamy lampę. Sprawa jest taka, że tutaj idzie lampa z naszej sypialni, a ta idzie do naszej sypialni.
Ale na razie to ja muszę zamontować to.
No ja wiem, tylko tak docelowo. Może ja sobie tutaj posprzątam i może ogarnę klamki, pokażę wam klamki.
Kupiliśmy fajne, fajne kołki, ich jeszcze nie używałem, ale to mają być niby kołki, którymi od razu same się wwiercają i od razu mają tutaj wszystko i nie trzeba wiercić ani nic.
Mm, jak się same wiercają i nie trzeba wiercić, nie rozumiem.
No kołki, które mają już tutaj jakby nawiert, tym będą wiercić.
Aha, w karton gipsie.
W karton gipsie, no. Coś.
Jeszcze tylko facet jest zadowolony, no ale dobra. My nie rozumiemy tego, oni nie rozumieją naszego.
A to...
Staram się być tak samo szczęśliwa.
Zobaczymy, jak to zadziała. Bo to się ma wkręcić, ma to trzymać. Zobaczymy, czy utrzyma tą lampę.
Ja wystawię blat na O L X-a. Mamy blat nowy, nieużywany z Ikea, który był jakby moim biurkiem. I chcę go wystawić, żeby się go pozbyć. Mamy tutaj jeszcze tą półeczkę niezawieszoną. A wyłączyłeś prąd?
Eee, nie muszę, tu nie. Jak nie włączysz w trakcie, to mi nic nie będzie. Tylko chyba.
Ja taki kawał, ja taki kawał słyszałam. Nie wiem, czy wy słyszeliście, ale u nas ten kabel jest przy każdym montażu lampy, a jeszcze mamy dość sporo lamp. Jak e, facet, e, znaczy taka anegdotka chyba z życia to jest bardziej. Facet właśnie montował sobie lampę, no nie? Powiedział, żeby babka trzymała mu drabinę. O matko jedyna! Dobrze, że to nie działa! Rany bąbel.
<laughs> No.
Ale to ja robię głupie rzeczy. Wracając do anegdotki, facet cały czas miał problem, że babka mu źle podaje, źle trzyma drabinę, źle wszystko robi. I on był w takich gadkach i ona go tak tylko tak ping! I facet od razu strzepało go i mówi, fuck mi kopło. <laughs> Także kochani, uważaj, bo tu stoję. Okej, pokażę wam walizkę, bo wstępnie zaczęliśmy ją pakować do szpitala, ale powiem wam, że jest tutaj tyle rzeczy, że ja mam większą walizkę i jeszcze nie wiem, czy się do niej zmieszczę, nie? Muszę wyprać w ogóle ten kocyk jeszcze, ale mi ciepło. Tobie, Lali? Ciepło? Ciepło. <laughs> Ciepło, Lali, Lali. Dobra, będziemy wymieniać te klamki. Wygląda to w tym momencie w taki sposób. Jednym słowem słabo. Teraz, o, zobaczcie. I zaraz zmienimy sobie na takie. Komoda zyska drugie życie. Jak ci nie misiek?
Hm, jakbym wiedział, do czego są te części, byłoby prościej.
To tak jak u mnie.
Ale ogólnie to fajnie jest.
No, u mnie też. Mam. I teraz? Ty, ale oni mi klamek za mało wysłali.
Tak.
A nie, dobra. Trzy. Sześć miało być. Tu mam pięć. Dobra. Dobrze? Sześć. Okej. Tutaj mam takie części, klamkę i zakładamy. O, rzecz to zamknęłam tę szufladę. Jak ja ją mam otworzyć? Mm.
Musisz dmuchnąć w dziurkę.
Ała, ała, <laughs> ała. Okej, ja nie dam rady? Ja ci dmuchnę w dziurkę, kochanie. Ci dmuchnę w tamtą dziurkę. Nie, nie. <laughs> No ładne. Sorry, będzie szumieć, ale Gienka żeśmy włączyli, bo po prostu nie idzie tutaj dychać, nie? To był w ogóle zakup życia. Kupiliśmy mą nową miłość. O, tutaj. Gienek zwiedza nasz dom, chłodzi drugą.
Nie lubię go tak nazywać. No.
Kochanie, no ty jak na mnie chuchałeś, bo próbowaliśmy, <laughs> to nie szło dychać. <laughs>
To nie było to takie kochane.
No, znaczy ja, ja doceniam, każdy gest doceniam, natomiast uszy wietną <laughs> ciepła.
Skończyłem lampę, jest już na górze, wisi sobie. Tak.
O, może byśmy się tutaj tak położyli, misiul.
Tak se wygląda.
To jest mięciusi dywan, ten dywan tu jest dobry.
Połóż się, chodź się połóż.
<laughs> Nie na to, nie na to, nie na to, hamuję cię.
Alita, tu się połóż, tu. Tu się połóż, tu. Tutaj, chodź tu, do mnie chodź, chodź. No i połóż się. No dobry pies.
<laughs>
No i tak se będziemy leżeć. Jeszcze oczywiście nie można zapomnieć o Martusi dziele, czyli tutaj mamy o jej klameczkach.
Nie.
Pięknie to poprzykręcała.
Dostaliśmy czereśnie. Przyszły do nas czereśnie.
Właśnie. Tylko zjadłem już ich bardzo dużo, a, ale one są tak dobrze, że zjadłem jeszcze. Ale nie wiem, czy jeszcze zmieszczę.
Ach, czereśni zawsze się więcej zmieści. <laughs> Jakie szczęście. Oficjalnie wszystkie moje zachcianki ciążowe wiedzą, że zostaną zaspokojone. A dlaczego? Dlatego. O, mój tata z bratem nazbierali nam dzisiaj czereśni. Zobaczcie, jaka micha. Będę tylko jadła.
Sweet day, taking all my blues away, taking all my troubles, tossing into the rain. Always working hard on the summer days, ready just to throw open all the windows, get away. I feel good today, yeah. The sunshine in my face, yeah. I feel good today, yeah.